Hej wszystkim, z tej strony Szoren. A dzisiaj chciałbym powitać Was w drugiej części naszej podróży do Japonii. Także jeśli oglądaliście pierwszą część, wiecie, co nas czeka dzisiaj, a jeśli nie, to zapraszam do obejrzenia. W każdym razie dzisiaj otworzymy sobie boxa z Champions League 2021-2022 Topps Japan Edition. Także tak się prezentuje ten box. W tym boksie, z tego co wiem, macie ocy, jeszcze pokażę oczywiście na paczce. W tym boksie, z tego co wiem, nie ma autografów, a format jest taki sam, 7 paczek po 10 kart. No i mojo refraktory zamiast powiedzmy normalnych refraktorów. Także nie przedłużając już zbytnio, bo i tak czekałem, żeby otworzyć tego boksa parę dni po poprzednim materiale, bo po prostu nie miałem czasu na takie zabawy. No, come on. Więc no, ja tu nie będę nic przedłużał, a zaraz po tym prawdopodobnie nagram ostatni odcinek z tej serii. Także 7 paczek, 10 kart. Paczki wyglądają niestandardowo, jak na rynek europejski oczywiście, jak to zwykle bywa z takimi produktami. No i paczuszka, 10 kart, 7 paczek, tak jak mówiłem, się powtarzam już trzeci raz. No i tutaj macie odsy 1 na 7 refraktor. Niby nie można trafić autografów i chyba też nie można trafić jakichś insertów, z tego co wiem. I no jedynym chase'em są Rukasy w Mojo po prostu, albo Super Refraktor, albo właśnie Red Mojo, najlepiej oczywiście to Rukasy, albo po prostu w Mojo. No i mamy pierwsze Pierwsze mojo z tyłu jest to Fuchsia. Fuchsia jest do, jeśli się nie mylę, 125. Więc mamy pierwsze mojo. I spróbujmy sobie to tak zrobić. Frenkie de Jong, Barcelona. Oczywiście jest to set z 2 lat. No i te karty różnią się tym, że mają z tyłu właśnie japońskie napisy i base set, tutaj chyba 200 kart, jest trochę zmieniony w porównaniu do flagshipa, że niektórzy zawodnicy są zamienieni na tych japońskich. Także bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Ok. Gio Reyna, Renan Lodi, ups, Marcel Sabitzer, Leo Messi, bardzo, bardzo fajna karta, jeszcze ekskluzywna, więc tutaj sobie odłożymy. Ryan Gravenberch, Pepe, Josip Stanisic, sorry, Gerard Moreno i naszą fusią, zobaczmy, Defender dla Red Teamu, jest to Theo Hernandez. Theo Hernandez, Fuchsia, 85 na 125. Bardzo ładna karta. Uwielbiam te mojosy. Uwielbiam ten set i te wydania japońskie. Jeśli będę coś dokupywał, to na pewno Bundesligę, no bo jednak jest to moja ulubiona kolekcja. Prawdopodobnie of all time w tej chwili. Także pierwsza limitowana karta. Ale no, zobaczymy, co będzie. Wygląda jak base pack. Przelecimy sobie. Luka Modric, Dani Olmo, Gavi Rookie. Bardzo fajna karta. Thorgan Hazard, Luis Suarez, Fode Ballo-Touré, Timo Werner, Sanchez, Renato, Jordan Henderson i Xavi Simons. To nie wiem, czy jesteśmy w stanie trafić wariację, bo ten set miał wariację. Musiałbym Tutaj jest 2774 i to chyba też jest 2774. Tak, 2774. I nie pamiętam, na co się kończyły wariacje, ale jeszcze sobie po breaku zobaczę i może coś dorzucę w edicie, jeśli znajdę takową, bo właśnie można też trafić wariacje zawodnika, które są rzadsze i droższe. No i mamy kolejne mojo. Chyba jest to green. Znaczy, chyba green, tak to się nazywa po prostu. I tak, i oczywiście te wszystkie karty są papierowe, oprócz Mojosów, które są w wersji Chrome. Antony, Ajax, Evanilson, Porto, Neuer, Mambimbi, o, pierwszy raz słyszę o tym Rukasie, Duszan Vlahović, to nie jest ten? Bo wiem, że to zdjęcie zostało wykorzystane w Stadium Club Chrome 2774. Dziwne. Leroy Sané. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Muszę sobie przejrzeć po prostu to i jeszcze raz zobaczyć po breaku wariacje, bo no, szczerze mówiąc nie pamiętam. Jeśli są jakieś nie odstające, powiedzmy, od normy. Znaczy znam parę wariacji, ale nie znam wszystkich. To po prostu nie pamiętam, jak to się odróżniało, na pewno tym kodem, ale nie pamiętam, jaki to musiał być kod. Joško Gvardiol, rookie, niezły. Miguel Gutierrez, Real. I zobaczmy, kto jest naszym Green Mojo. Jest to Defender z niebieskiego teamu. Thiago Silva. Tak jest. Thiago Silva. Green Mojo. Limitowany do 99, 10 na 99. 2, 7, 7, 5. I chyba jest to wariacja nawet. Bo tutaj mamy kartę Gutierreza, która, jak można zobaczyć na kodzie, jakby się tu kończy się na 2774, a ta karta Thiago Silvy kończy się na 2775. Więc wydaje mi się, że to jest wariacja. Jeśli tak, to bardzo fajnie. To nawet no bardzo fajnie, naprawdę, naprawdę super. Więc wow.
Thiago Silva 10 na 99 i wydaje mi się, że jest to wariacja. No, na 80% mogę powiedzieć, że jest to wariacja. Wow. Bardzo fajne paczki na razie. Szukamy dalej czegoś jeszcze. Nawet jakichś refraktorów. Chyba base pack kolejny. I Ilaix Moriba. Harry Maguire. Maximilian Arnold. Shola Shoretire. No, o gościu nie słyszałem już trochę. Trochę przepadł. Satriano. Milan. Scalvini. Kante. O, teraz siedzi w Arabii. Zapata. Amad. No, Amad Diallo. I Alessandro Bastoni. Zwykła karta. Jak widać po kodzie. Nie różni się niczym od bazówek innych. Także trzy paczki do końca. No i mamy refraktor. Mojo refraktor. Więc klasycznie przeniesiemy go na koniec. I naszą pierwszą kartą od końca jest Rodrigo, Benjamin Sesko, rookie, Camavinga, Nkunku, Sterling, Theo Hernandez, VVD, Tim Weah, Harvey Elliott. I tutaj Harvey Elliott skrywa nam chyba kartę horyzontalną. Forward dla żółtego teamu Donyell Malen. No, szczerze powiedziałbym, raczej nie zgadłbym. Donyell Malen, może refraktor. Chyba trochę off-center. Trochę w dół. Poleciało. No i nie wiem, 775. Może to jest wariacja, może zobaczmy tego. Też 775, więc może to nie są wariacje. Może po prostu tak są te karty powiedzmy ponumerowane, te specjalne z 75 z tyłu. Może trójka albo dwójka to są wariacje. Nie pamiętam, szczerze wam powiem. Z tym flagshipem z Champions League i w ogóle z Champions League'ą to nie siedzę zbyt długo.
Więc jak się pomylę, to sorry. I jakbyście mogli, to poprawcie mnie w komentarzach. Ilkay Gundogan, City. Alvaro Morata, Juventus. Ederson. Weston McKennie. Suso. Thiago Silva. No właśnie, takie same zdjęcie jak w paralelu. To nie może być. Ten. Już zapomniałem. Ibrahimowicz. Fajnie, fajnie. Trent Alexander-Arnold. Sergio Ramos i Sadio Mane. Także tak by się prezentowała ta paczka base'owa i została nam ostatnia. Więc może nam się jeszcze poszczęści i zobaczymy jeszcze jakieś mojo. I zobacz, i mamy mojo, mamy blue mojo. Blue, żeby was nie oszukać, to sobie sprawdzę szybko. Jest to chyba do 75, więc bardzo fajnie nam sypnęło na koniec. Trzy limitowane karty w boksie. Dobra. Pięknie. Tak. Więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu. Rafael Guerreiro, Borussia. João Felix, Atletico. Christopher Scott, Bayern. Trevoh Chalobah, rookie. Juan Cuadrado. Aż sobie muszę sprawdzić. Zidane Iqbal. O nim też trochę ucichło. Matthijs de Ligt. Paul Pogba. Wout Weghorst. I naszą ostatnią kartą limitowaną jest forward z żółtego teamu. Jest to rookie Jordan Siebatcheu. No nie jest to na pewno pożądane nazwisko. Nie powiem, że nie. Na pewno nie spodziewałem się takiego gościa. Ale jest to limit 16 na 75, z czego jestem bardzo zadowolony. Więc fajnie, że wpadła chociaż jeszcze jedna limitowana karta. Także naprawdę bardzo fajnie. Tego Messiego sobie dam tu na górę z tymi base'ami. Jeszcze poszukam tych base'ów, przeszukam te base'y, sprawdzę, czy nie ma jakichś właśnie Nie limitów, tylko wariacji, ale raczej chyba nie widziałem nic, chyba że coś przeoczyłem, co się może zdarzyć na pewno. Także zrobimy szybki recap tych specjalnych. Donyell Malen, Mojo Refractor, bez limitu. Bardzo ładna karta. Jak każda w sumie z Mojo. Przynajmniej według mnie. Theo Hernandez, AC Milan, Fuchsia, 85 na 125. Też bardzo przyjemny limit. Thiago Silva, Chelsea, 10 na 99, Green Mojo. No i nasza karta ostatnia i najniżej limitowana to Jordan Siebatcheu dla Young Boysów, 16 na 75. I to jest Blue Mojo. Także tak by się prezentował ten boksik. No a average boksik w sumie, ale dalej ja jestem bardzo zadowolony, że udało mi się w ogóle coś takiego otworzyć. I na pewno no, czekam z niecierpliwością na to, aż będę mógł otworzyć jeszcze jeden ten boksik. Ten 2022-2023, co będzie oczywiście w następnym breaku dla Was. A dla mnie mam nadzieję, że za chwilę, chyba że coś mi zaraz wypadnie, to potem dopiero otworzę, ale ja się szykuję, Wy też się szykujcie i co? I widzimy się w kolejnym breaku. Cześć!